Czy jest coś, co dobrze, żebym teraz wiedziała i by wiedzieli to inni, coś, co jest ważne czy istotne na tą chwilę? Patrzę z góry na ziemię. Sytuacja na ziemi jest podobna do tej, jaką opisywałam ostatnio. Różnica polega na tym, że jest, nazwałabym to, większa intensywność wysokich częstotliwości, które też mogą być odczuwane jako osobiste większe ciśnienie czy większa niewygoda, ponieważ te wysokie częstotliwości mają taką jakość, która wygląda jak wspomaganie takiego procesu wyrzucania negatywności z, z osoby, tego wszystkiego, co jest niskowibracyjne, niesłużące tej osobie. Ten proces jest w tej chwili bardzo, bardzo intensywny. W swej naturze jest pozytywny, natomiast dla osób, które mają tą przestrzeń w dużym stopniu do uzdrowienia, oczyszczenia, przebaczenia, może to być bardzo niewygodny proces. To jest takie, taki widok coraz intensywniejszego ciśnienia światła, które wyrzuca z istoty ludzkiej ten cień, tą negatywność. W efekcie czego taka osoba na zewnątrz siebie może mieć poczucie dużo większego chaosu i zamieszania niż dotychczas. Jeżeli nie ma wiedzy i doświadczenia w swojej wewnętrznej pracy, w swoim wewnętrznym wzrastaniu, może też być bardzo zadziwiona ilością tego wszystkiego, co z niej się wydostaje na zewnątrz. I może też mieć takie poczucie zagubienia, bycia zdezorientowaną, co jednocześnie mogą wzmacniać informacje, które napływają z zewnątrz o takim zabarwieniu negatywnym, zabarwieniu strachu. To może być bardzo niewygodny proces dla wielu osób. Natomiast wygląda na proces, którego nie da się uniknąć. Po prostu tak się zmienia częstotliwość Ziemi, że nie, nie da się przed tym gdzieś uciec. Pytanie jest moje takie, czy taki proces dotyczy każdej osoby na Ziemi? Odpowiedź jest, że tak. Moje pytanie, czy taki proces jest odczuwalny, jego intensywność w zależności od tego, w jakim miejscu ktoś jest w swojej nazwę to podróży świadomości w swoim rozumieniu. Odpowiedź jest, że tak, że to ma znaczenie. Pokazane są mi osoby, które czują się bardzo dobrze podczas tej intensywnej zmiany częstotliwości na Ziemi i tej intensywności to wygląda jak takie fale światła, które spływają na Ziemię. Są osoby, które czują się w tym bardzo dobrze, bo ich system, ich, ich istota po prostu funkcjonuje na wyższych częstotliwościach i dla nich jest to bardzo wygodne. Są po prostu dostrojeni do tych wyższych częstotliwości, a inne osoby, które są w swoim procesie oczyszczania, uzdrawiania, mogą to odbierać jako dużą niewygodę i to też jest niewygoda o różnej intensywności, zależna od osoby. Jest informacja i, i widzę to teraz, że jest to bardzo intensywne już. To jest kontynuacja tego, co widziałam wcześniej, że to wygląda jak taka intensywność światła, która, częstotliwości światła, która schodzi na ziemię, jest coraz bliżej powierzchni Ziemi i ma taką jakość czyszczania, wypłukiwania, transformowania wszystkiego, co jest niezgodne z tą częstotliwością, co jest niskowibracyjne, ciemne, negatywne. Rozumiem. Teraz przyszło mi takie pytanie, czy istoty negatywne typu gadziego, reptyliańskiego i innych podobnych, które, których część była również na powierzchni Ziemi w przestrzeni fizycznej i o których usuwaniu mówiłam jakiś czas temu. Pytanie jest takie, czy wszystkie te istoty zostały już usunięte z przestrzeni fizycznej? Odpowiedź jest, że w dziewięćdziesięciu procentach jest bardzo duży postęp w tym. Rozumiem. A teraz jest pytanie o przestrzeń astralną. W jakim stopniu te istoty zostały usunięte? No tutaj jest jeszcze sporo do zrobienia. W przestrzeni astralnej te istoty nadal jeszcze są i nadal jest ich pewna, pewna spora grupa i nadal mają przestrzenie, w których działają. Widzę teraz taki obraz tych istot z przestrzeni astralnych, które pobierają dalej energię z, z ludzi, którzy są zaimplantowani na poziomie subtelnym. I jeżeli chodzi o ten proces, jest on w w toku, jeżeli chodzi o te przestrzenie subtelne, by były oczyszczane z tych, z tych istot i z ich wpływów. Informacja, która jest również z tej przestrzeni, jest taka, że kiedy widzę ludzi, których to dotyczy, jest cały czas powiększają się ich możliwości uwalniania się. Informacja jest taka, że kiedy są świadomi tego albo kiedy przypuszczają, że to ich dotyczy, żeby korzystały ze swoich możliwości. Informacja jest taka, żeby nigdy nie czuły się bezradne wobec tego, żeby były świadome, że to jest ich przestrzeń energetyczna i mają na nią wpływ i mogą skorzystać z różnych możliwości, dzięki którym ich przestrzeń energetyczna będzie w pełni zarządzana przez ich samych. Możliwości ludzkie się bardzo powiększyły ze względu na te częstotliwości wysokich wibracji, które są coraz intensywniejsze na powierzchni Ziemi. Tak to wygląda. Kolejna informacja jest taką informacją w zasadzie do wszystkich, którzy chcą z tego skorzystać, że mogą mieć udział w tym, by oczyszczać tą przestrzeń taką niskowibracyjną, subtelną, dotyczącą ludzkości, ponieważ sam fakt, że jej nie zasilają, już ma olbrzymie znaczenie, czyli nie kreować, nie zasilać tej negatywności, nie rozwodzić, nie zajmować swoich myśli, swojej energii takim zajmowaniem się tymi negatywnymi tematami, z których tak naprawdę nie wynika nic wysokowibracyjnego, nic pozytywnego, żeby tego nie zasilać. To jest już wielki udział, nie zasilać. I też jest tak pokazane, że pokazana jest osoba, która właśnie zasila swoją energią te takie przestrzenie dotyczące tego, jakie rzeczy są negatywne, niskowibracyjne. I ona tak naprawdę karmi tą przestrzeń swoją energią. A kiedy przestaje to robić, energia zostaje w niej samej. To jest jej własna energia i może tą energię wykorzystać na rzeczy, które dotyczą spraw, przestrzeni pozytywnych, wysokowibracyjnych, które chce w swoim życiu wzmocnić, wykreować, którym chce dać swoją uwagę. To jest zawsze wybór, gdzie kierujemy swoją energię i zarządzanie swoją energią. To jest świadomość dojrzałej osoby, dorosłej osoby, dorosłej w sensie duchowym, co zasila, czemu daje swoją uwagę. Informacja z tego miejsca jest taka, że możemy mieć na to wpływ, a negatywnością, by negatywnością zajmować się na, na tyle, na ile w danym momencie jest to nam, dla nas użyteczne. To znaczy Jest informacja, wyciągać wnioski z informacji dla siebie i na tym zakończyć. Nie, nie zasilać swoimi emocjami, swoimi wyobrażeniami, swoimi produkcjami myślowymi tej przestrzeni. Jest też informacja, że teraz jest pora, by osoby, które naprawdę czują zmiany i proces, w którym jest cała ludzkość i planeta, skupiły swoją uwagę zdecydowanie bardziej na tym, czego chcą, co dla siebie wybierają, na tym, co jest dobre, wysokowibracyjne, na tym, co jest pozytywne, na tym, co niesie dobro, na tym, co jest dzieleniem się, wsparciem, miłością, współodczuwaniem, zrozumieniem. To wszystkie informacje z tej przestrzeni. Co jeszcze jest istotne? Kolejna informacja, która potwierdza to, co mówiłam przed chwilą. Jest to też informacja, która mówi o tym, pora by ludzie w pełni uświadomili sobie to, kim są, obudzili swoją wewnętrzną moc, a świadomość swojej wartości, świadomość swoich możliwości, świadomość swojej wielkiej mocy stwórczej i świadomość wielkiego wpływu na rzeczywistość, której są częścią, którą dla siebie wybierają, którą dla siebie kreują. Kreujemy swoją rzeczywistość każdą naszą myślą, każdą naszą uwagą. To wszystko ma znaczenie. Dobrze. Co jeszcze godnego naszej uwagi? Następna informacja dotyczy Ziemi. Obraz jest taki. Widzę osobę. To jest taka informacja, która jest wskazówką, co teraz dobrze robić. Co teraz na ten czas, na te okoliczności jest użyteczne, dobre, właściwe. Więc obraz jest taki, że widzę przykładową osobę, która stoi na ziemi, stoi w takiej postawie wyprostowanej, świadomej, stoi w takim połączeniu, jest taka informacja, połączenie z mądrością ziemi. Ta osoba stoi mając bosy stopy na tej ziemi. W połączeniu z mądrością ziemi, z inteligencją ziemi. To jest takie połączenie, w którym jest świadomość współistnienia, świadomość wzajemnego współistnienia. Informacja jest taka, że człowiek nie może mieć takich możliwości, jakie ma w tej rzeczywistości, że może je mieć tylko dzięki temu, że jest na tej ziemi i w tej rzeczywistości. Współistnienie. Informacja dotyczy też takiego otwarcia się na komunikację z informacjami, które płyną z natury, które płyną od planety, z jej mądrości. Sama Ziemia jest widziana przeze mnie w takim już bardzo zaawansowanym procesie, który bym nazwała odrodzeniem. Jej proces jest już bardzo, bardzo zaawansowany. Bycia w pełni swojej mocy odrodzenia. I kolejna informacja jest taka, że dzięki takiej otwartości i świadomości współistnienia z Ziemią, człowiek jako istota może bardzo wiele na tym skorzystać, bo to jest dla niego samego bardzo wzmacniające, inspirujące. I obraz jest taki, że poprzez swoje stopy system energetyczny człowieka jest otwarty na, na jakości i częstotliwość, która płynie z tej odradzającej się Ziemi, a od góry jest otwarty na napływającą z przestrzeni, z kosmosu wysoką częstotliwość światła, która ma wielką moc oczyszczającą, uwalniającą, ale także nadającą, jakby niosącą w sobie nową informację, taką, to jest taka informacja aktywująca, przebudzająca dla istoty ludzkiej. I oczywiście jest energia, którą istota ludzka sama w sobie wykreowuje, której ma moc samodzielnej transformacji. I to jest ta, ta część, za którą istota ludzka jest odpowiedzialna samodzielnie, jako jednostka. To jest to coś, co tylko ona może uzdrowić, oczyścić, uwolnić się, zmienić. Istotne jest, by w tym miejscu podkreślić, że energie, o których mówię, częstotliwości, o których mówię, nie pochodzą od żadnych istot, żadnych istnień. To są naturalne częstotliwości i procesy, które dzieją się w przestrzeni, w której jest umiejscowione nasze ciało fizyczne i są po prostu naturalnymi procesami, przez które przechodzi Ziemia jako planeta, przez które przechodzi nasz układ słoneczny, nasza galaktyka. Po prostu człowiek jest razem z wielkim procesem, który teraz ma miejsce. Przechodzi przez to razem z całą przestrzenią, która jest wokół. Jesteśmy Jako ludzkość, jako mieszkańcy tej planety, w środku tych wielkich zmian, które mają miejsce, mają olbrzymią skalę. I dobrze jest być tego świadomym, ale też istotne jest, by być w harmonii ze świadomością tego, za co sami jesteśmy odpowiedzialni i na co sami mamy wpływ jako jednostki ludzkie, jako istoty mające do dyspozycji swoją osobistą moc i decydujące o tym, gdzie chcemy kierować naszą uwagę i naszą energię. To wszystkie informacje z tego miejsca. I na koniec jeszcze, by być świadomym, że kontakt z naturą jest dla człowieka bardzo wspierający i może być bardzo pomocny w tym procesie zmian, by korzystać z natury, być w naturze, być tam, gdzie jest przyroda, gdzie są drzewa, gdzie jest woda i by być tam najlepiej w ciszy. Korzystać z tego wsparcia i z tego dostrojenia, jakie dają, daje przebywanie w takich miejscach. Kolejna informacja jest taka, że dzięki tym napływającym częstotliwościom wysokim jest proces też taki bardziej intensywny, dotyczący budzenia się ludzkich jakości, umiejętności. Pokazane mi jest to jako taka budzenie się takiej komunikacji z naturą, z przestrzenią, takiego poczucia rozumienia i współistnienia, wzajemnego szacunku, harmonii, jakości komunikacji z naturą, komunikacji z drzewami, z naturą w każdej formie. Jest to w tej chwili wzmacniane. Jeżeli ktoś się czuje prowadzony, czy ma tego typu już jakieś doświadczenia, to to będzie wzmacniane cały czas. I to jest naturalne. To nie jest niczym niezwykłym dla istoty ludzkiej. Istota ludzka ma w sobie pełen potencjał komunikowania się ze wszystkim, co jest. Rozpoczęcie tej komunikacji poprzez świat natury jest bardzo dobrą drogą. Jest mi to pokazane teraz właśnie, jak to, jak to wygląda. Nawiązanie takiej komunikacji. To wszystko, co, co powiedziałam. Czy coś jeszcze? Hmm. Kolejna informacja dotyczy bycia w teraz. By być w teraz, w chwili obecnej, nie niepokoić się o przyszłość, ponieważ jeżeli jest coś, co mamy do zrobienia w związku z przyszłością, to po prostu zostaniemy zainspirowani do tego, by coś zrobić. A jeżeli nie mamy nic do zrobienia w związku z przyszłością, no to niepokojenie się o nią jest stratą energetyczną. Nic nie zmienia, nic nie wnosi. Jeżeli czujemy się do czegoś wewnętrznie kierowani przez swoją wewnętrzną mądrość, przez inteligencję własnego serca, no to to róbmy, a jeżeli czujemy, że nie, no to nie ma powodu się niepokoić o tak zwaną przyszłość. Bycie w teraz jest istotne. Wykorzystywanie w ciągu dnia chwil, kiedy możemy skupić się na swoim centrum, na swoim sercu, po prostu na swoim oddechu. Bycie w teraz. Chwilę wyciszenia, że dobrze z tego korzystać w tym zewnętrznym chaosie, który jest i który jeszcze może być. Bycie w teraz pokazywane jest mi jako takie stwarzanie przestrzeni światła swojego osobistego wokół siebie samego. Takie bycie w takiej swojej osobistej kuli światła. To wygląda jak kula światła. To jest nasza osobista przestrzeń, której nie ma prawa niczego zakłócić, czego my sami do tej przestrzeni nie zaprosimy. I jest możliwe bycie w swojej przestrzeni osobistej, swojej osobistej wysokiej częstotliwości, pomimo zewnętrznego chaosu, który potrzebuje się przetoczyć przez tą rzeczywistość. Bycie w teraz. To jest taki spokój w centrum wielkiego zamieszania. Dobrze dać temu chwilę, doskonalić tą swoją umiejętność, która jest, jest osiągalna dla każdego. I też to jest jakość, dzięki której możemy być najbardziej pomocni, ponieważ nasza wewnętrzna harmonia, nasz wewnętrzny spokój jest czymś, co emanuje na zewnątrz. I jeżeli czujemy się prowadzeni, by być pomocnym dla innych, to właśnie dzięki temu jesteśmy bardzo pomocni, bo to jest to, czego inne osoby będące w swoich intensywnych procesach oczyszczania najbardziej potrzebują, takiej świadomości, że to jest możliwe, że ich stan, przez który trudny, przez który obecnie przechodzą, jest stanem przejściowym. To może być po prostu naszym wkładem w rzeczywistość, której jesteśmy częścią. Został mi pokazany taki obraz czterech i pół miliarda kul światła na powierzchni Ziemi i każda z tych kul światła jest po prostu obrazem częstotliwości, w jakiej jest istota będąca w tej swojej osobistej przestrzeni wibracyjnej, częstotliwości światła, miłości, częstotliwości nowej Ziemi. I to jest taki obraz, wielka skala jest tego. I każda z tych kul światła, czyli każda z tych osób emanuje swoją częstotliwością na zewnątrz, dzięki czemu niesie swój wkład w rzeczywistość zewnętrzną. I to się teraz dzieje. To jest, to jest sytuacja aktualna. Informacja jest taka, by każdy robił to, do czego się czuje wewnętrznie prowadzony i by każdy na bieżąco sprawdzał, czy tematy, do których czuje się prowadzony, czy tematy, które go inspirują, są zgodne z jego, z jego sercem, z jego wewnętrzną mądrością, z tym, co jest dla niego ważne. I kiedy tak jest, wsparcie, inspiracja, wszystko przychodzi w naturalny sposób. I ten udział ludzi w procesie transformacji, jaki teraz ma miejsce, jest bardzo znaczący i tak naprawdę najbardziej znaczący jest dla nich samych, jest dla ludzi, ponieważ Ziemia przechodzi przez swój proces samodzielnie, kosmos, galaktyka również przechodzi przez swój proces samodzielnie, natomiast istoty ludzkie, współdziałając z tym procesem, mają olbrzymi potencjał do obudzenia, do wykorzystania dzięki tym okolicznościom, w których jako ludzkość jesteśmy. Olbrzymi potencjał budzenia, przebudzenia, wzrostu świadomości, kreacji nowej rzeczywistości, przejawienia wszystkich wysokowibracyjnych jakości, które są zgodne z naszą esencjonalną naturą. To wszystkie informacje z tego miejsca. Dziękuję. Wracam.